Cicho teraz. Witam szanownych widzów, szanownych czytelników. Moi drodzy, dużo jest takich pytań na temat, co zrobić, jak zrobić, jak sobie pomóc, jak tutaj tych skurwysynów od koryta odgonić. Nikt tego nie wie. No dobrze, no to ja zrobię tutaj ten temat. Mało tego, pod tym filmem jeszcze umieszczę cały mój artykuł, moi drodzy, nie wiem, zaraz zobaczę, kiedy ja go napisałem. To jest data z bardzo, bardzo dawna. No nie pamiętam, tutaj nie widzę tutaj datownika, no ale okej. Jak wy chcecie na przykład wyłapywać tych wszystkich złodziei, którzy idą do polityki, skurwysynów, tych, którzy tam po prostu chcą, no, pójść, łajdaczyć się, kurwić, pić, chlać, kurwa, robić różne dziwne rzeczy i ewentualnie brać łapówki, kurwa, w zależności gdzie go tam zamontują po wyborach, tak, czy będzie jakimś tam ministrem. To samo dotyczy się, moi drodzy, nie tylko posłów, senatorów, nie tylko prezydenta, na premiera nie mamy wpływu. Mamy wpływ na wójta, burmistrza, moi drodzy, możemy wybrać radnych sejmików, radnych miejskich. No i moi drodzy, mam taki pomysł, wrzucam Wam tutaj do przemyślenia. W ogóle pomysł wolny, każdy może to wdrożyć, każdy może robić. Zobaczycie, że tanio, szybko, przyjemnie i nawet śmiesznie by było, moi drodzy. A więc, moi drodzy, mam zamiar w oparciu o luźną na razie taką grupę znajomych rozpocząć przed tymi wyborami, tak, propagowanie w Polsce nowego takiego zwyczaju demokratycznego, który na świecie jest normalny, ale tylko w Polsce wydaje się, że jest to rewolucyjne i można w sposób rewolucyjny zmienić całą scenę polityczną w Polsce, która jest zdegenerowana po prostu. No i spowodować właściwie coś takiego, że przywróci to sens i logikę w polityce. Moi drodzy, będzie to przywrócenie właściwej podległości w demokracji, czyli jaka jest hierarchia. To, że to my jesteśmy ludźmi, którzy zatrudniają tych wszystkich chujów z wyboru, a nie oni, kurwa, naszymi władcami są. Choćby im się nie wiem jak, kurwa, wydawało. Zawsze to jest po prostu układ taki. My jesteśmy ich pracodawcami. No i tutaj zaczynamy, ja podam tutaj sposób elegancki, w prostych słowach, kurwa, tak żeby się, nie będziemy się tutaj pierdolić z nikim. W każdym bądź razie, moi drodzy, proponuję Wam zrobić coś takiego, żeby przejechać się po wszystkich opcjach politycznych, wdrożyć taki standard procedury weryfikacji wszystkich kandydatów z wyboru. Posłów, senatorów, prezydentów, burmistrzów, wójtów, radnych wszelkiego rodzaju. Moi drodzy, chodzi o to, że my jako obywatele, podatnicy, jesteśmy ich pracodawcami. Zapamiętać sobie to. Zatem jako pracodawcom nam, tak, przysługuje przeprowadzenie tak zwanej rozmowy kwalifikacyjnej z delikwentem. Jeśli chcemy dać takiemu typowi na przykład na 5 lat pewną posadę, to jest pierwsze, zapewniającą mu bardzo wysoki dochód, około 20 tysięcy złotych miesięcznie uśredniając, oraz prestiż i wpływy, to musimy przywrócić właściwą kolejność podległości, moi drodzy. Czyli uznajemy, że kampania wyborcza to casting dla kandydatów, a my jesteśmy komisją kwalifikacyjną, moi drodzy.
Która to komisja zdecyduje, czy dany kandydat delikwent jest godzien i posiada zadowalające kwalifikacje moralne, zawodowe do zajmowania tego stanowiska. O co chodzi w kwestii zmiany, moi drodzy, w spotkaniach z takimi kandydatami, tak? Chodzi o to, żeby nie brać udziału w spotkaniach organizowanych przez kandydata rękami swoich ludzi, w swoim lokalu, ze swoją służbą porządkową, ze swoją, moi drodzy, prawą ręką, lewą dupą, sekretarką. Zapraszamy, moi drodzy, ich w imieniu, uwaga, na przykład mieszkańców miasta Opola, tak? Sami w gronie kilku przyjaciół zapewniamy lokal i słone paluszki oraz wodę mineralną z Biedronki. Koszt takiego spotkania, ja tutaj Wam powiem dokładnie, jest prawie właściwie symboliczny. Na przykład jakaś sala w mieście małym, takim jak jakiejś remizie OSP, tak? W każdym mieście są te remizy OSP, albo na obrzeżach, lub w jakiejś szkole sala, tak? Na 2-3 godziny, to koszt około 200 zł, razem z nagłośnieniem, moi drodzy, bo te remizy i te szkoły mają taki sprzęt i użyczają w tych pieniążkach, jest to, moi drodzy, do osiągnięcia. Nie ma problemu. Nawet te 200 zł to jest dużo. Poza tym koszt dojazdu, jeśli mówimy o kampanii wyborczej, uwaga, leży po stronie starającego się o stołek, tak? Oni mają, moi drodzy, na to środki z naszych podatków, czyli partyjne środki, otrzymują dotacje, to wiecie o tym, tak? Oni muszą, ci kandydaci, zrozumieć, że kampania wyborcza to jest po prostu konkurs na zajęcie stanowiska dobrze płatnego i dobrze wpływowego. A pracodawcami przyszłych prominentów jest właśnie przysłowiowy cieć, który ma prawo wyborcze, albo panowie z podbudki z piwem mają prawo wyborcze. Czyli każdy powinien, moi drodzy, przyjść i zapytać tylko o to, co zechce. Dokładnie. No ale lud jest przyzwyczajony, że to kandydat na stołek sam wybiera lokal, sam wybiera, kogo do głosu dopuści na tym spotkaniu, a kogo nie dopuści i sam decyduje, bo wszystko jest, uwaga, na jego warunkach, tak? Kogo może wypierdolić za drzwi, bo głupio się pyta. No, służbę porządkową też ma swoją, ma jakiegoś tam pana takiego w garniturze, który weźmie za hajdawery i wypierdoli was za drzwi, tak? Jeżeli będziecie się pytać, nawet nie głupio, tylko dociekliwie. Dlatego, moi drodzy, to właśnie wyborcy, czyli my wszyscy, powinni organizować i zapraszać kandydatów. Dokładnie. No właśnie, ma być tylko po prostu ten gostek gościem. I to kurwa uprzejmym gościem, bo jeśli nie, to organizator, czyli my, możemy go wypierdolić za drzwi na kopach nawet, jeżeli przyjdzie taka nam ochota, tak? My wynajmujemy lokal, my mamy służbę porządkową, my zorganizowaliśmy nagłośnienie, my daliśmy mu kurwa się nażreć paluszków, napić się kurwa wody taniej, także my jesteśmy organizatorami, a on jest gościem i ma być do chuja grzeczny. Tak to wygląda.
I tak to powinno w Polsce, moi drodzy, wszędzie wyglądać. Nie wiem, dlaczego to wygląda inaczej, no ale to jest po prostu pomysł na to, żeby zrobić porządek z tymi kurwa gnojami, chujami i innymi. No i moi drodzy, myślę, że od dziś praktycznie powinno na zawsze zmienić się to, a my musimy sobie wbić do głowy, kto komu jest co winien w podległości wyborczej. Śmiało, kurwa, nie bać się, nie wstydzić, co wolicie, jak oni zapraszają was na dywanik? Oni chcą wami rządzić? Oni chcą nieźle zarabiać po wyborach, więc niech pofatygują swoje pierdolone dupska. Taka posada zapewniana, moi drodzy, na 5 lat z wynagrodzeniem, tak jak mówiłem, w rozbiciu to jest powiedzmy różnie, 12 plus 10 tysięcy na biuro, razem ponad 20 tysięcy. Chyba nie jest to zbyt wygórowane, kurwa, aby się taki delikwent sam pofatygował, tak? Pamiętacie? To wy jesteście ich pracodawcami po ewentualnych, moi drodzy, wyborach. Tak to wygląda. Polacy są pracodawcami tych ludzi, więc jako pracodawcy nie rezygnujmy z szansy przeprowadzania, moi drodzy, rozmowy kwalifikacyjnej. No kto do kurwy mamy takie rzeczy robi? Byliście, staraliście się o pracę? Siedzieliście u szefa na spotkaniu, tak? On was zaprosił do swojego biura, tak? On wam pozwolił na swoim krześle usiąść, tak? I on was przepytywał, tak? Po co? Żeby sprawdzić wasze kwalifikacje, czy się kurwa nadajecie. Przecież tak jest, to jest proste, tak? A jaka jest niby różnica między tym, że my bierzemy kurwa faceta, który ma być posłem i ma być facetem, który będzie pracował dla nas za nasze pieniądze z naszych podatków? Żadna. Taka sama kurwa rozmowa kwalifikacyjna, jakbyście chcieli w Biedronce pracować, zostać kierownikiem albo kimś, bo tam z robolem to on kurwa nikt nie dyskutuje, bo nie ma sensu, tak? Ale jeżeli jest stanowisko dobrze płatne, jakiś prestiż daje, to zawsze jest rozmowa kwalifikacyjna z szefem i szef decyduje. W tym wypadku ludzie są tutaj, moi drodzy, szefami, obywatele, a ci chuje są zaledwie kandydatami. No i najważniejsze, te zaproszenia na te spotkania nie rozsyłają zwolennicy tego kandydata, moi drodzy. Absolutnie, stop w myśleniu, a wręcz przeciwnicy, sceptycy i osoby nieprzekonane. To nie sztuka dla niego przyjechać na spotkanie z włazodupami, kurwa, z jakimiś kunktatorami, chujami, kurwa, opłaconymi i klakierami. Tylko sztuka to jest stanąć przed nieprzekonanym i wybrnąć, kurwa, z serii konkretnych, merytorycznych pytań. Jeśli kandydat, moi drodzy, przebrnie serię takich pytań, nieustalonych z góry, to możemy z całą pewnością poprzeć w staraniach, a jeśli okaże się, że jest to w obliczeniu, moi drodzy, w obliczu pytań, jest on po prostu bezradny, głupi, niekompetentny, skreślamy takiego miernotę z listy i tyle. Nie wykazał się, tak?
Co w przypadku, gdy na przykład kandydat oleje nasze zaproszenie, tak? Moi drodzy, wtedy to jeszcze też fajnie jest, mamy jasny sygnał, że facet, który jest z Warszawy, a chce na przykład w kozie głowach wielkich być wójtem albo burmistrzem, ma nas po prostu w dupie, ma w dupie nasze lokalne problemy, ma bardzo głęboko w dupie wszystko, co jest związane z problemami wyborców. On chce tylko, kurwa, być tutaj prezydentem miasta, wójtem, burmistrzem lub radnym. Moi drodzy, jeszcze raz przypomnę. Rozumcie to, zrozumcie. To on stara się o posadę u was, a wy, podatnicy, jesteście jego pracodawcą, tak? A jeśli olewacie jako pracodawca rozmowę kwalifikacyjną, to potem nie drzyjcie ryja, że wam jakiś chuj, złodziej, kurwa, zboczeniec wlazł na stołek i wam robi, kurwa, kuku przez 5 lat, bo jest nietykalny po wyborach, tak? No. Jeśli kandydat, moi drodzy, na posła, senatora, wójta, burmistrza, innego z wyboru, dostanie od waszej społeczności, na przykład z Pierdziewic Wielkich zaproszenie, to jego zasranym, pierdolonym obowiązkiem jest tam dojechać nawet rowerem. Chuj nas to obchodzi. Już powiedziałem, oni mają kurwa na to pieniądze. On ma, nawet jak nie ma, to niech wyda kurwa chce, to niech zainwestuje do kurwy nędzy swoje pieniądze w swoją kampanię wyborczą, po to, żeby, kurwa, po co on to robi? No kurwa, no 5 lat, żeby mieć dobrą pracę, tak? A jeśli nie, moi drodzy, to całe te pierdziewice, tak jak tutaj przed chwilą mówiłem, mają jasność, czy go wybrać. Proste, tak? To jest bardzo proste. Moi drodzy, mam nadzieję, że rozpropagujecie to nowe narzędzie weryfikacji, aby stało się stałym, normalnym procesem eliminacji idiotów, złodziei, przygłupów, zdrajców jakichś, tak? Na razie, moi drodzy, nie będziemy tego tutaj wdrażać w taki sposób ostry. Ja chcę, żeby to inni zaskoczyli się, zrozumieli, o co chodzi, że należy takie spotkania organizować. Należy, nie wiem, parę osób się zebrać, poświęcić 200 zł, 300 zł na taką imprezę, zaprosić takiego delikwenta do nas, tak? Macie swoją służbę ochrony, macie swój lokal, macie swoje nagłośnienie i tak jak powiedziałem, on ma być grzeczny. I on ma się zdecydować, moi drodzy, na serię pytań. Jeżeli nie będzie chciał przyjechać, no to trzeba poczekać, że olał i, moi drodzy, nakręćcie film w internecie na ten temat, że taki a taki poseł albo taki a taki kandydat na takie stanowisko olał tutaj taką a taką społeczność takiego miasta. Moi drodzy, nie odezwał się, nie odpisał, jest niegrzeczny, kurwa, a interesowałoby go tylko i wyłącznie zasiadanie na tym stołku, bez jakichkolwiek pytań. On by chciał przyjechać ze swoją ekipą, ze swoimi klakierami, was powypierdalać niewygodnych za drzwi i później z jakimiś lokalnymi bydlakami, których głosy kupi za flaszkę. Co nie było tak w Polsce? Było, kurwa, za wino, za piwo, za wszystko już było. Teraz nie wiem, za co tam będą obiecali.
Niedługo będziemy to mieli. No i moi drodzy, wystarczy przyjść na taki, zorganizować takie spotkanie, tak? Jakąś kurwa kamerę, czy telefon na statywie, żeby było elegancko to nagrane. Odpalić, nagrać tego człowieka. Jeżeli wyjdzie, że jest kurwa chamem, głupkiem i się skompromitował, opublikujcie to u nas na kanale. Jeżeli wyjdzie, że jest fajnym, merytorycznym facetem, który potrafi wybrnąć z każdego pytania, jest przygotowany, opublikujcie taki materiał tutaj u nas na kanale. Załóżcie kanał taki, nie wiem, dowolnie, jakiegoś miasta, tak? Jeżeli nie będzie chciał przyjechać, no to robicie materiał krótki, że dzień dobry Państwu, witam, mieliśmy tu zaproszonego pana na przykład, załóżmy Mariana Kowalskiego z partii takiej i takiej i pan Marian Kowalski nie raczył w ogóle odpowiedzieć na nasze zaproszenie w dzielnicy takiej i takiej Lublina, a chce być prezydentem Lublina. I w związku z tym piszecie, że dzielnica taka, jakaś tam Zagórze Dolne ma w chuju łysego palanta. I wszystko. I jest facet, jak to się mówi, gotowy. Tą metodą możecie wezwać każdego na dywanik. Każdego. Macie jakiegoś pyskacza w internecie, kurwa, weźcie Michnika, posadźcie go na stołku, przepytajcie go chuja. Zobaczymy, czy przyjedzie. Niech go zaproszą, co ma do powiedzenia prawicą. I kulturalnie. Przecież tych jełopów można załatwić zwykłymi kulturalnymi pytaniami. Tu nie trzeba, kurwa, jakichś podchodów, pułapek robić. Proste, logiczne, moi drodzy. Prawa autorskie do pomysłu uwalniam, stosujcie, gdzie się da, jak się da. Czekam na efekty. To jest kurwa proste. I posłuchajcie to jeszcze raz. Mało tego, dam wam ten opis w stopce pokaż więcej, nie w stopce pokaż więcej, bo tu nie mam stopki. W opisie tego filmu cały ten artykuł wam wkleję, kurwa mać, żebyście mogli to przeczytać, bo on tam na stałe był. Pozdrawiam i zapraszam na następny materiał już za chwileczkę.